Dziś w ofertę wrzucimy takie oto Renault Clio. Auto z polskiego salonu z automatyczną skrzynią biegów i z silnikiem diesla. Mały, ekonomiczny brzdąc na miasto, w trasę, dla rodziny. Jakieś niewielkie zarysowanie mamy w tym miejscu. Z tyłu fotele w bardzo ładnym stanie. Nic tutaj im nie dolega. Przód podgrzewany fotel. Jest też fajnie wyposażone automacik. Przejdziemy sobie zaraz na poziom kierowcy. Zobaczymy, jak to wygląda. Basic reflex, jakieś nagłośnienie. Ciutkie, ciutkę lepsze. Zaraz też posłuchamy. Opony, felgi aluminiowe. Ale głośno, motocykliści wylecieli już niestety na drogi. Jest jak jest. Tutaj zderzak jeszcze ma o takie zarysowanko, jakby ktoś chciał zobaczyć. Tył z drugiej strony również fajnie. Z przodu też przyzwoicie. Schowam się, to może coś więcej powiem. Aczkolwiek, no mówię, bardzo dzisiaj hałaśliwie tutaj u nas. Radyjko, klimatyzacja manualna. Jest, mamy tutaj kierownica, tempomat elektryczny, 4 szyby. 199 tysięcy przebieg. Eko, tu jeszcze mamy właśnie tempomacik. Nie wiem, no taki poczciwy, normalny, czysty samochodzik. Jak wspominałem, zawieszenie sztywne, skrzynia zmienia fajnie biegi. Posłuchajcie jeszcze silnika, jak da się przy tym dzisiejszym hałasie. Tutaj były problemy z jakąś kuną. Ktoś tu podkładał sobie jakieś włosy. Więc byś szukał takiej klióweczki. Link poniżej. Zapraszamy.